Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Była bardzo burzliwa rozmowa na Komisji Rolnictwa, ale ja pani prezes i panie ministrze chciałam zapytać jeszcze raz. W 2017 roku z nikowskich informacji wynika, i zresztą pamiętamy to, koncepcja utworzenia w Lublinie jednostki IT opracowana na polecenie prezesa ARiMR-u zakłada, że nowo utworzona jednostka w perspektywie 3 lat będzie w stanie utrzymać kluczowe systemy CIA przy wykorzystaniu zasobów wewnętrznych. To były założenia w 2017 roku. Pan wtedy prezes pięknie o tym opowiadał, zakładając ten oddział. Pani tak samo pięknie opowiada o tej spółce. Artykuł 1 powinien być skreślony, żadnej spółki, bo pani nie ma żadnych możliwości, że jeżeli ta spółka nie osiągnie jakichkolwiek założonych zadań, pani nie ma możliwości rozwiązania tej spółki, a koszty tej spółki będą ogromne. Pytanie powtarzam tak jak inni. Ile będą tam ludzie zarabiać w stosunku do ciężko pracujących ludzi w ARiMR-ze?
Dziękuję. Dziękuję pani poseł.